Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj pogadamy o tym, jak odbywa się proces robienia piercingu. Zaczyna się wszystko od przygotowania miejsca, a więc wszystko musi być sterylnie. Fotel, na którym będzie siedzieć klient, musi być zdezynfekowany i owinięty folią albo że pościelony specjalnym podkładem. Tak samo przygotowujemy sobie stoliczek. Najpierw dezynfekujemy, potem owijamy folią wszystko i wykładamy wszystkie rzeczy, które są potrzebne do procesu. Jak już mamy przygotowane miejsce, musimy najpierw zdezynfekować skórę i zaznaczyć miejsce przyszłego przekucia. Tak samo nie możemy używać żadnych markerów, nawet jeżeli mają w sobie spirytus, bo to tak nie działa. Wszystko musi być jednorazowe i sterylne, dlatego używamy specjalnych patyczków i płynu, którym zaznaczamy sobie miejsce przekucia. Bardzo ważnym momentem jest to, że musimy dobrze dobrać właściwe, prawidłowe miejsce. Czyli nawet jeżeli człowiek chce, nie wiem, zrobić przekucie w płatku uchu, to nie znaczy, że my możemy se tknąć gdzie chcemy. No i nieważne, czy to jest pępek, czy to jest ucho, czy to jest jakiś niezwykły piercing, my musimy prawidłowo wybrać miejsce. Jak już mamy zaznaczone punkty do przekucia, możemy e, przystąpić do samego procesu. E, Tutaj warto zaznaczyć, że igła musi być jednorazowa, jedną igłą, nawet jeżeli to jest ten sam człowiek. Nie wolno robić dwóch przekuć, dlatego że z każdym przekuciem ona robi się bardziej tępa. Tak samo bardzo ważne jest dobrać rozmiar igły do rozmiaru kolczyka, bo jeżeli wiadomo, jeżeli weźmiemy mniejszą igłę, a większy kolczyk, to on po prostu nie wejdzie w tą dziurkę. Jeżeli weźmiemy większą igłę, a mniejszy kolczyk, to po prostu zacznie lecieć krew, no i będziemy mieli problem. Podczas procesu, albo nawet przed, przed rozpoczęciem procesu, ludzie często stresują się, denerwują się i tak dalej. No i musimy wszystko ładnie wytłumaczyć, że to nie boli jakoś nie wiadomo jak, że to jest ból chwilowy, dosłownie boli to przez dwie sekundy i nie dłużej. To raz. No i często też jest tak, że więc od tego całego stresu, albo że po prostu dlatego, że organizm reaguje tak, a nie inaczej, człowiek może zemdleć.
W takich przypadkach trzeba reagować szybko, no bo często to się dzieje, kiedy człowiek już wstaje z fotelu, czyli jest możliwość tego, że on spadnie i może zrobić sobie krzywdę. Dlatego trzeba tego człowieka posadzić na fotel albo najlepiej położyć, odczekać parę sekund, podać zimnej wody. Jeżeli to jest potrzebne, tak samo po, popsikać tą wodą w twarz. Jeżeli wszystko skończyło się dobrze, człowiek nie zemdlał albo zemdlał, ale już czuje się lepiej. Jak już zrobiliśmy zdjęcie, musimy powiedzieć o pielęgnacji, wytłumaczyć wszystko, co i jak z tym trzeba robić. I najlepiej jakbyście mieli ze sobą karteczki, gdzie jest wszystko opisane też, no bo człowiek, który przeżywa, przeżywa stres, nie zawsze będzie o wszystkim pamiętać. No i w sumie na tym wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia.